Dworzec PKS Wolsztyn jest własnością spółki PKS Nowa Sól, która to spółka jest utworzona przez podmioty prywatne oraz Skarb Państwa. I obecna pani prezes spółki prowadzi działania restrukturyzacyjne, które mają doprowadzić do zmniejszenia kosztów funkcjonowania przedsiębiorstwa. Między innymi sprzedaży podlegają niektóre nieruchomości, które nie są bezpośrednio związane z prowadzeniem działalności przez PKS i dla nas, obserwując to jako włodarze miasta, jest to do pewnego stopnia uzasadnione. Natomiast przed wakacjami zostaliśmy, można powiedzieć, zszokowani pisemnym poinformowaniem o zamiarze sprzedaży dworca, który znajduje się za nami, i prośbą o wyznaczenie innego miejsca, w którym miałyby się zatrzymywać autobusy i zabierać i wysadzać pasażerów. W tej sprawie odbyło się tutaj kilka spotkań z panią prezes, w których przekonywałem ją, że to rozwiązanie po prostu jest nie do przyjęcia, że w planach przestrzennego zagospodarowania miasta to miejsce z bardzo różnych względów i wielu względów zostało wyznaczone jako najlepszy punkt dla obsługi poprzez komunikację autobusową. Jako burmistrz uważam, że ten dworzec powinien tutaj funkcjonować. Co prawda powinien być zmodernizowany, bo na pewno nie pasuje do wizerunku miasta i tego wszystkiego, co w mieście się dzieje. No i aby tutaj nie czekać na ostateczną decyzję spółki o sprzedaży tej nieruchomości, zaproponowaliśmy Radzie Miejskiej, aby podjęła stanowisko wyrażające nasz zdecydowany protest i dezaprobatę wobec takich działań. To stanowisko rozesłałem do różnych instytucji, które mają wpływ na dalszy niejako przebieg wypadków. Między innymi wystąpiliśmy do Ministerstwa Skarbu Państwa, który ma w tej chwili pakiet większościowy w tej spółce, oraz poinformowaliśmy wojewodów i marszałków województwa. Mamy tutaj bardzo pozytywne podejście i marszałka województwa lubuskiego, i marszałka województwa wielkopolskiego, również przedstawicieli administracji rządowej, jakim są wojewodowie. Otrzymaliśmy też informację z Ministerstwa Skarbu Państwa, że na dzień dzisiejszy nie dotarł do nich żaden wniosek o zamiarze sprzedaży Myślę, że ich stanowisko jest tutaj w pełni pokrywające się z naszym. Zresztą jestem umówiony na spotkanie z przedstawicielem Ministerstwa Skarbu Państwa w tej kwestii. I po ostatnich rozmowach z panią prezes spółki PKS Nowa Sól jestem trochę uspokojony, ponieważ tutaj zarząd postanowił raz jeszcze przeanalizować ten temat i mam nadzieję, że do tej sprzedaży nie dojdzie. Natomiast myślę, że jest tutaj kilka alternatywnych czy wariantowych rozwiązań w związku z tym, że przewoźników jest więcej i oni też w różnych warunkach zabierają pasażerów i ich wysadzają. Ja myślę, że tutaj będziemy starali się iść w tym kierunku, żeby nie tylko dworzec pozostał w tym miejscu, ale chcielibyśmy, żeby może nawet przy jakimś zaangażowaniu naszego samorządu zmienił swój wizerunek, został zmodernizowany, bo przecież w niektórych wprawdzie większych miastach dworce naprawdę wyglądają bardzo ładnie. I również chyba będziemy szli w tym kierunku, żeby dworzec umożliwiał korzystanie z niego przez innych przewoźników. Skoro to jest centralny punkt odnośnie takiej komunikacji busowo-autobusowej, to myślę, że znajdą się takie mechanizmy formalno-prawne umożliwiające korzystanie przez wszystkich w jak najlepszych standardowo warunkach. Decyzje żadne jeszcze nie zapadły. To było praktycznie pismo, które nie miało, jak się okazuje, żadnego potwierdzenia w jakichkolwiek zapisanych na ten rok planach spółki. Myślę, że będziemy cały czas monitorować sytuację i w tej chwili, tak jak powiedziałem, kwestia jest w jakiś sposób zawieszona. Natomiast, żeby nie stać w miejscu, pójdziemy w kierunku takich ustaleń, o których mówiłem.